Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, 10 marca i posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Księgi Rodzaju. Izrael miłował Józefa najbardziej ze wszystkich swych synów, gdyż urodził się mu on w podeszłych już jego latach. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia Józefa, widząc, że ojciec kocha go więcej niż ich wszystkich, tak go znienawidzili, że nie mogli zdobyć się na to, aby przyjaźnie z nim porozmawiać. Kiedy bracia Józefa poszli paść trzody do Sychem, Izrael rzekł do niego: wiesz, że bracia twoi pasą trzody w Sychem. Chcę więc posłać ciebie do nich. Józef zatem udał się za swymi braćmi i znalazł ich w Dotain. Oni ujrzeli go z daleka i zanim się do nich zbliżył, postanowili podstępnie go zgładzić, mówiąc między sobą: oto nadchodzi ten, który miewa sny. Teraz zabijmy go i wrzućmy do którejkolwiek studni, a potem powiemy: dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co będzie z jego snów. Gdy to usłyszał Ruben, postanowił ocalić go z ich rąk. Rzekł więc: nie zabijajmy go. I mówił Ruben do nich: nie doprowadzajcie do rozlewu krwi. Wrzućcie go do studni, która jest tu na pustkowiu, ale ręki nie podnoście na niego. Chciał on bowiem ocalić go z ich rąk, a potem zwrócić go ojcu. Gdy Józef przyszedł do swych braci, oni zdarli zeń jego odzienie, długą szatę z rękawami, którą miał na sobie. I pochwyciwszy go, wrzucili go do studni. Studnia ta była pusta, pozbawiona wody. Kiedy potem zasiedli do posiłku, ujrzeli z dala idących z Gileadu kupców izmaelskich, których wielbłądy niosły wonne korzenie, żywice i olejki pachnące. Szli oni do Egiptu. Wtedy Juda rzekł do swych braci: cóż nam przyjdzie z tego, gdy zabijemy naszego brata i nie ujawnimy naszej zbrodni? Chodźcie, sprzedajmy go Izmaelitom. Nie zabijajmy go, wszak jest on naszym bratem. I usłuchali go bracia. I gdy kupcy madianiccy ich mijali, wyciągnąwszy spiesznie Józefa ze studni, sprzedali go Izmaelitom za 20 sztuk srebra, a ci zabrali go z sobą do Egiptu. Zazdrość była ta tym, co spowodowała, że bracia wrzucili Józefa do studni. A nawet niektórzy przecież chcieli go zabić.
Zazdrość to jest taka wada, z którą mierzy się każdy z nas. Ta zazdrość w nas będzie, tylko jest pytanie, co ja z nią robię, kiedy ona się pojawia. Co ja z tym smutkiem robię? Czy ja pozwalam temu smutkowi zawładnąć sobą? Czy ja ulegam tej wadzie i idę w grzech? Co robię? To, co mogę zrobić, a to, co na pewno jest dobre, to oczywiście mogę się przeciwstawić temu. Przeciwieństwem zazdrości jest zwykła życzliwość. Kiedy ja widzę, że ktoś coś ma, i to nie musi być coś materialnego, to mogą być również dary duchowe. Warto spróbować pochwalić kogoś za to, że on coś takiego ma nawet wbrew temu uczuciu. Ale warto też się temu przyjrzeć, temu, co mamy, i ucieszyć się tym i podziękować za to. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.